Hej, dziś mamy dla Was pierwszy materiał z serii 5 rzeczy, w której przyjrzymy się największym headsetom VR na rynku i wypunktujemy ich najlepsze i najgorsze strony. Na pierwszy ogień idzie PSVR. Oto 5 rzeczy, które PSVR robi po prostu dobrze. Wygoda headsetu. PSVR to zdecydowanie najwygodniejszy i najbardziej przemyślany headset na rynku. Oddychające, ale nie nasiąkające potem obicie na głowie, koronowy system montowania, regulacja we wszystkich zakresach, każdy, czy z okularami, czy z małą głową, czy ogromnym łbem, po prostu będzie w PSVR odczuwał komfort, a o to wciąż trudno nawet przy tych najdroższych headsetach. Również samo wyciemnianie otoczenia jest wykonane perfekcyjnie. Niezależnie od pory dnia, w PSVR otaczać nas będzie tylko aplikacja i totalna ciemność. Użytkowanie bez telewizora. Choć można jednocześnie podpiąć do naszego PS4 PSVR oraz telewizor, to niekoniecznie trzeba korzystać z tego drugiego. PSVR świetnie radzi sobie samodzielnie, wyświetlając nam przystosowany obraz w każdym wypadku, zarówno podczas zwiedzania menu konsoli czy grania w klasyczne gry, jak i oczywiście samych aplikacji VR. Można nawet posunąć się do stwierdzenia, że PSVR zastępuje telewizor przy odpowiednim triku, pozwalając na granie w gierki z Xboxa czy oglądanie dowolnego źródła HDMI. Wygoda konfiguracji. I tu płynnie przechodzimy do kolejnego elementu, prostota konfiguracji. Po podłączeniu wszystkich kabli, których wbrew obiegowej opinii nie jest dużo i ze spokojem można je ułożyć schludnie i ładnie, wystarczy założyć gogle i gotowe. Wszystkie kalibracje przeprowadzimy bezpośrednio z headsetu i jest to spory plus względem innych rozwiązań, jak na przykład HTC Vive. Aplikacje. Tutaj jest chyba najbardziej emocjonalny punkt, który wielu może przekonać do zakupu konsoli. Aplikacje na HTC Vive czy Oculusa może dają dużo fanu, potrafią zadziwić, ale to, co oferuje PSVR, to istne arcydzieło. Gry takie jak London Heist pokazują, że VR to jedynie medium. Trzeba jeszcze umieć je dobrze wykorzystać, aby chwycić za serce i generować emocje, takie jak widzicie właśnie na ekranie. Prostota działania. To plus dla geeków i entuzjastów VR. PSVR zachwyca swoim podejściem do parametrów technicznych sprzętu. Dzięki sprytnym zabiegom ekran Full HD nie boli w oczy, zwykłe soczewki dają obraz odpowiednio ostry, a tracking, który jest najprostszym trackingiem widzialnym, działa dość podobnie jak w HTC Vive. I to wszystko za połowę ceny. I to już wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o serii 5 rzeczy i napiszcie w komentarzach, jaki kolejny headset mamy wziąć na warsztat. Tymczasem zapraszamy do subskrypcji kanału i dania łapki w górę, aby materiał szerzył się w świecie i popularyzował VR.